Słuchajcie, ja będę potrzebował jeszcze trochę waszej atencji.
O właśnie.
Słuchaj, Krzysiek. Uwaga, uwaga! Uwaga! Czy wszyscy słyszeli, za co osoba, która atakuje? I teraz słuchajcie, zrobimy jeszcze jedną symulację, żeby wszyscy widzieli. Stańcie tutaj, proszę o jedną drużynę, żeby stała w obronie, a tutaj druga. Za nimi. Chodźcie, dzielimy się. Tu i proszę jedna.
W obronie, to stoimy jak najbliżej tamtej linii.
Pamiętacie, jak wchodziłem? Pamiętacie? Zobaczcie, jak ja wchodzę, ja jestem atakującym tutaj, nie? Ale
Kabbadi, chodźcie wszyscy, dawaj rękę.
patrzcie, jak ja wchodzę na boisko, nie? Zobaczcie, zobaczcie, jak chcę kogoś dotknąć tutaj, to jak mnie najlepiej złapać? O, w ten sposób, nie? No, ale trzeba być sprytnym, bo ja wiem, że tamci chcą mnie złapać, więc ja mogę podejść trochę tu. Jeszcze raz zobaczcie to. Tak? Ja wiem, że oni będą mnie chcieli złapać, więc ja tylko oszukam ich i będę w tym kierunku chciał dotknąć. I wtedy wy musicie mnie zachodzić. Tak, dokładnie, dawaj, dawaj, nie! No, ale jeszcze.
Mamy go. I wynosimy.
Tak. Dokładnie. No, więc jeszcze raz, słuchajcie, musimy to powtórzyć, żeby to dobrze wyszło. Każdy, kto chce grać, proszę wejść na boisko. No, nie wszyscy weszli, rozumiem, jeszcze troszeczkę do przodu. Się w ogóle nie martwcie, to jest naprawdę początku. Więc tak, wchodzę i tam biegnę. Aaaa! Ale było blisko, ale nic się nie... Ajajaj, i teraz... I mikrofon wypadł. Tak. Dobra, słuchajcie, bo zaraz zaczniemy grać. Jeszcze 3 próby i zaczniemy grać na nich, dobra? Co wy na to? Tak! Mam nadzieję, że jesteście za. Tak jest. Nie trzeba, damy radę, to zawsze jedna osoba. Uwaga! Wchodzę!